Rybnica to niewielka wieś położona kilka kilometrów na północny zachód od Jeleniej Góry. Do ruin zamku w Rybnicy trafić jest raczej niełatwo. Szczątki zamkowych murów niezbyt widoczne są również z lotu ptaka i trudno je dostrzec na skalistym, mocno zalesionym wzgórzu, wypiętrzonym nieopodal drogi łączącej Rybnicę ze Starą Kamienicą. Czas powstania budowli nie jest znany. Najprawdopodobniej pod koniec trzynastego wieku wzniesiona została tutaj rodowa siedziba wyraźnie zapisanej w historii Śląska rodziny von Reibnitz, która pojawia się w dokumentach datowanych na rok tysiąc dwieście osiemdziesiąty ósmy. Budowla będąca w drugiej połowie czternastego wieku najprawdopodobniej własnością rycerza Mikołaja z Rybnicy została na początku następnego stulecia zniszczona i odbudowana w postaci dwupiętrowego kamiennego zamku. Najprawdopodobniej rozbudowana została w następnym stuleciu. Zamek kilkakrotnie zmieniał właścicieli i był przebudowywany aż do pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, kiedy został opuszczony i zaczął popadać w ruinę. Stara Kamienica stanowi zabytek sama w sobie. Jest bowiem jedną z najstarszych polskich wsi. Jej początki sięgają dwunastego wieku, a powstanie i rozkwit miejscowości są ściśle powiązane z jej położeniem przy szlaku handlowym. Badania archeologiczne potwierdziły istnienie osadnictwa na tym terenie jeszcze przed dziesiątym wiekiem. W środku wsi, po zachodniej stronie drogi do Nowej Kamienicy, znajdują się ruiny rycerskiego zamku, którego początki sięgają najprawdopodobniej trzynastego wieku. Z dokumentu z roku tysiąc dwieście czterdziestego drugiego wynika, że istniejący w tym miejscu gródek został podarowany przez księcia Bolka drugiego Rogatkę rycerzowi Ziboto Szofowi. Budowla była prawdopodobnie prostą warownią z dziedzińcem wewnętrznym i głęboką fosą. Przez wiele lat zamek w Starej Kamienicy stanowił siedzibę rodową Schaffgotschów. Ruiny posiadają kamienną wieżę, budynek gospodarczy z siedemnastego wieku oraz barokową bramę z herbami. Po pożarze w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym obiekt nie został już nigdy odbudowany i obecnie, podobnie jak pozostałości zamku w Rybnicy, znajduje się w stanie mocno zaniedbanej ruiny.